Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK i słuchajcie, jesteśmy na CubeHardzie, cubehard kropka net, I P macie w opisie, możecie wbijać. Jesteśmy razem z Gildią Bates, tak, gildią razem z, z gildią w sumie moją i Szymka T M, nie wiem, czy tak mogę nazwać, chyba tak, w sumie. Moi drodzy, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej odcinków yy, z tego serwera. Yy, w tym momencie musi być tutaj osiemset łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek od razu. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, macie teraz na ekranie, klikajcie ten sam czerwony przycisk tylko tam na dole, żeby być na bieżąco z moimi materiałami oraz napiszcie swój ulubiony fragment filmu, to dam wam serduszko. Oglądajcie do końca, buziaczek.
Ja bym mi taki.
Siema, tęsk... Te, te...
Dobra, Adamik, ty szablozębny, ty stworze, weź.
Tęskniliście chociaż trochę?
Nie.
Co?
Sędzia.
Nie.
Ej, Sędziek, dlaczego bijesz na serwer listę dałem?
Miksu powiedział, że chce się na tobie wybić.
Co?
Jasne.
Atencjusz. Dobra, mordy. Mogę do gildii?
Yy, nie.
<laughs> Nie.
Mogę cię zaprosić.
Nie, nie.
Mix, zaproś go.
Dobra, słuchajcie panowie i panie.
Ma, mamy Pufiego z...
No.
Potrzebne dwie skrzynki do otwarcia. Jak się je robiło? Ktoś pamięta?
Yy, na środku gapi dębowe deski dno.
Yy, Jak dasz mi jeden klucz, to ci dropnę.
Mam dwa.
To dasz jeden?
Nie. Dobra, uwaga.
Jaka zajęta? Ja jestem wolnym...
Dawaj, szóstkę trafię zenciak.
Y...
No dropię, dropię.
Bo...
Uwaga.
Jak dropniesz, to
Szóstka.
No co za gówno.
perły pewnie.
Ale wymiana, wymiana!
Za koksa.
Licytacja, panowie i panie.
Ja chcę! Wszędzie proszę.
Dawaj, giveaway, giveaway.
Kto da więcej? Kto da więcej?
Ja dam jeden gap.
Tak, tak, tak.
Ja dam dwa
Jeden gap.
Ja dam dwa, ja dam dwa.
gapy.
Dwa gapy po raz pierwszy. Po raz drugi.
Ej, zenciak.
Ja dam trzy.
Nie, kido.
A, a ile to jest choruchów? Chwila, moment.
Trzy gapy po raz pierwszy. Po raz drugi.
A, to nie
To ja dam pięć,
Cztery.
Cztery,
pięć.
Cztery.
pięć gapów po raz pierwszy.
Tak.
A to kurna,
Sześć.
Po raz drugi.
to nie opłaca się. Sześć, chłopie.
Sześć. Sześć? Ktoś powiedział sześć? Sześć gapów po raz pierwszy.
Dobra, dawaj.
Siedem, nie dam się.
Siedem, siedem.
Jezus Maria.
Siedem gapów. Siedem gapów po raz pierwszy.
Nie, dziesięć, powiedziałem dziesięć.
Dziesięć?
Jedenaście.
Jezus, ile?
Jedenaście?
dwadzieścia, Delicja dwadzieścia.
Delicja, tyle nawet nie masz.
Dwadzieścia!
Ja po prostu
<laughs> No faktycznie nie mam.
Dwadzieścia!
po prostu
Ej, ej, sp- ej, sprzedam, ej,
Jednak nie, jednak nie,
niewidomego na
Dobra, pogubiłem
dziesięć.
ej, sprz- ej,
się. Dobra, kto chce tutaj niech do mnie przyjdzie.
Jedenaście, jedenaście było.
ej, sprzedam dwa chorusy, ej, sprzedam dwa niewidomy.
Dobra, jedenaście po raz pierwszy, po raz drugi i po raz trzeci. Ja, jaki masz nick?
Idę na dół.
Ma dwadzieścia osiem złotych
Yy, Kaziu, daj
Dla,
naprawić.
Kaziu.
dla Adamixa... Yy, nie Adamixa.
No nie!
Yy, dla Kazia od Zenciaka. Dobra.
Mary, twoja s***a, twój stary.
Ile tam było? jedenaście, nie?
Licja wzięła.
Jeden.
To nie zaliczył.
Delicja? Nie, nie wzięła.
No, no wzięła. Udostępnić ci.
Skamer? Skamer?
Alicja Mer.
Nie, nie, nie. Udostępniam ci ekran.
Delicja! Proszę oddać. Nie no, Delicja to zawsze.
Logaj, logaj.
Nic się nie zmieniła. Straciłem Horusa.
Delicja.
Mam swoje dwa.
I co teraz z moimi jedenastoma refami?
Nie, nie ma.
O, mam. Masz.
Nie ma.
O.
Nie ma.
Masz.
Dobra, dzięki.
Ej, ZenciaK, twój content na YouTube'a to jest kopanie.
Dobra, moje życie to kopanie też, no. Jak co mam kopać?
Delicja.
Te wszystkie te bloki?
Idol.
Twoje życie to jest oszustem.
No, to wszystko.
Dobra, gdzie jest Prosmok, bo trzeba jakiś content z nim zrobić.
To
Nie ma.
Wyrzuciliście go?
No.
Nie no.
tak,
On dostał kika, dostał kika.
Nie, po prostu.
Kika dostał.
Kika dostał.
No co? Dlaczego?
No nie, nie, nie
No, no.
No, on poszedł do rektów, poszedł do rektów.
dostał.
Dostał. Poszedł do rektu.
Dobra, nie, no opuszczam gildię, jak nie ma Prosmoka, nara. Idę sobie. Nie, no nie da się.
Poszedł okraść, okraść rekty.
Ej no, dobra, ty! No już lagi mam. <laughs> No nie, no żartowałem, panowie, no i panie.
O, nie wyjdzie.
Ja, Zenciak, wychodź, wychodź.
Dobra, no spokój, spokój! Dobra, zabiję chociaż jedną osobę.
To ja, Zenciak, spokojnie, to ja, Zenciak, spokojnie.
O, dobra, Striker, przepraszam, nie chciałem.
Umieram, czekaj, pół serca! Umarłem.
Wszyscy tutaj biją, no. Miksu dodaj do gildii, bo się nie da.
Oj.
Dobra, G, zaproś ZenciaK.
Nie bij.
No.
Striker, jako że ty zawsze tutaj musisz mnie oprowadzić po gildii, to no nie może się to zmienić. Zapraszam na G D O M w takim razie.
Nie ma tu co oprowadzać, wiesz?
Yy, pokaż, no, musisz pokazać, gdzie jesteś.
Jeszcze nic nie zrobiliśmy.
Siema.
Siema, Loczer.
Siemano.
Dobra, co się tu dzieje w tej gildii? Co się zmieniło przez moją nieobecność?
Wyzywa...
Delicja dalej jest patologią największą w tej gildii?
Tak, tak, tak.
Rozumiem, rozumiem. Nic nowego. Szkoda.
O kurde!
O, dalej.
Ja już dwa razy skończyłem edycję.
A, ty już skończyłeś dwa razy edycję, Miksu pewnie to już też trzydziesty raz umiera i kończy też edycję. No, jest jak jest. A Prosmok co czemu dostał kika? Proszę powiedzieć.
Nie, on nie dostał kika. Oni cię trollowali.
A czemu ty w gildii nie jesteś?
A, czyli jest Prosmok w gildii?
Oni cię trollowali.
Jest, dobra. Dobra, chodźmy do góry.
Czemu w gildii nie jesteś, Strike?
Albo Striker.
Bo y, musiałem obronić Zenciaka.
<laughs> Dobra, idziemy, ja idę do góry, idę zobaczyć, co tam jest.
Po.
Dobra, wezmę sobie, rzucę perłę. Bo jestem bogaty. Okej. To była woda, nie wiedziałem.
<laughs>
Eee, dobra, zobaczmy gildię. Ty ziomek jakiś!
To, a nie, zostaw go, zostaw go, on jest z nami, on jest z nami.
Co? A, okej, dobra, dobra, dobra. <laughs> Czemu, czemu go nie dodaliście? Boże, zawsze tak to się kończy, no.
Nie, nie, tylko nie ma go w gildii. Chodzi o to, że on jest w gildii, tylko że jego gildia nie, nie wiem, nie ogarnia.
Rozumiem. A mamy, mamy jakąś akademię?
O, yy, tworzymy. To jest jakaś.
Rozumiem. Nie no, w porządku, w porządku, już to git wygląda. Fajna, fajna edycja. Znaczy, <laughs> fajna, fajna gildia. W porządku, w porządku. Dobra, idziemy po Delicję teraz. Delicja, chodź do nas na kanał. Tato zawsze. Swój świat, swoje kredki. <laughs> No i nie ma jej. Wow! Co jest?
Co?
Czemu? Ty widzisz tyle samo mobów co ja?
Ta, ta, ta. Właśnie zrobili to, że to jest <laughs> miliard mobów. Teraz się...
Ej, ale... O co tutaj chodzi? Czemu tak jest?
No właśnie zmienili, że nie ma teraz na spawnie tych spawnerów, nie? I teraz się pojawiają moby.
Ale... Jaki to ma w ogóle sens? What the fuck? Co jest?
Ale jaka armia?
Co tu się dzieje w ogóle?
No a...
Masakra, ale dlaczego tak się dzieje?
No bo nie ma oświetlonego, wiesz?
I co? I tyle mobów się ma respić? Ile tu jest creeperów? Co jest?
No, pięknie to wygląda. Masakra. Także moi drodzy, no sami widzicie gildia ładnie tutaj.
Ona ma chyba awkę.
Rozumiem.
Klepa Minecraft. Tam jakiś chłop jest.
O, klepa, no!
O kurde, ekipa jakaś.
Ile ich? No dobra, ja mam dwa koksy.
Trochę dużo.
Spokojnie. Ej, co jest?
Miksowi patotem, Miksowi patotem.
Ta, ta, no. Ty zdechł! Zdechł?
Polizał.
Ja pierdzielę.
Dobra, te...
Ale dymy, jak zawsze. Ja pierdzielę. Co to jest za gildia? Już pierwsza wojna, dopiero wbiłem na, na serwer, nie?
Gildia jakaś.
Już takie dymy się dzieją. Masakra. Ty patrz, no i ziomka ma zabitego. <laughs> O, zbieram itemy, nara. Ale ukradłem.
<laughs> Zbieraj. Powaliłem, powaliłem.
Ej, zmieniam tego seta. Nie, dobra, jednak, jednak może lepiej nie.
Nie.
Wezmę sobie tego.
Ja se, ja se zabiłem.
Zabiłeś?
Tak, zabiłem.
PogChamp! Gdzie jest jeszcze jakiś ziomek, którego możemy zabić?
Dobra. Chyba uciekli, wystraszyli się nas.
Już, już. A, amatorzy.
No. Dominujemy.
Dobra, striker.
No.
Ściągaj seta. Ściągaj seta. Ściągaj seta. No dawaj, dawaj. Robimy screena, co? <laughs> Nie no, nie zabiłbym cię.
Oszust.
<laughs> Tak jak cię ukradł!
Nie zabrał.
<laughs> Jak cię ukradł. Dobra, oddaj. Czekaj, jak się... Jak...
Ej, spalę się, spalę się.
O nie, jak, to, jak cię zrespić?
Spalę się, do wody.
Dobra, nie umiem respić, jestem amatorem, przepraszam. Czyli super gildia. A kiedy Szymek będzie grał?
No na hardkorze.
Okej.
On bo mówił, że on tylko na hardkorze gra, nie będzie na jakichś innych.
A kto to jest Adi? Adi też w naszej gildii jest, tak?
Tak.
Ja pierdzielę, już nie ogarniam tych ludzi. Ale te moby tak O P wyglądają. Znaczy tak dziwnie mega, sztucznie. Tak se wybuchają po prostu. Masakra. Masakra.